Dziś porozmawiamy o darowiznach w najbliższej rodzinie. W wielu momentach życia może pojawić się potrzeba dokonania darowizny na rzecz osoby z najbliższej rodziny. Najbardziej typowa jest sytuacja, w której rodzice chcą wesprzeć swoje dzieci, zapewnić im dobry start, przekazując środki np. na zakup mieszkania czy samochodu. Naturalnie może wystąpić również sytuacja odwrotna, np. gdy dorosłe już dziecko przekazuje rodzicom środki na pokrycie kosztów leczenia. Najważniejsza wiadomość na dziś jest następująca. Darowizny przekazywane w najbliższej rodzinie, czyli w tak zwanej grupie zerowej, są zwolnione z podatku bez względu na ich wysokość. Skorzystanie z tego zwolnienia może jednak wymagać spełnienia dodatkowych obowiązków formalnych, które często nastręczają wielu trudności. O tym, czy obowiązki te wystąpią, będzie decydowała wartość darowizny. Możliwe są dwa scenariusze. Scenariusz pierwszy jest bardzo przystępny. Jeśli kwota darowizny lub wartość darowanej rzeczy, np. samochodu, nie przekracza progu 36 120 zł, nie trzeba robić nic, aby skorzystać ze zwolnienia. Należy jednak podkreślić, że ustalając, czy dana darowizna przekroczyła ten próg, trzeba powiększyć wartość tej darowizny o wartość wszystkich innych darowizn otrzymanych od tego samego darczyńcy w danym roku oraz w 5 poprzednich latach. Dopiero po zsumowaniu wartości tych wszystkich darowizn należy sprawdzić, czy przekroczony został ustawowy próg. A zatem, jeśli co roku, dajmy na to 1 stycznia, będziemy otrzymywać od tego samego darczyńcy po 10 tysięcy złotych, to w czwartym roku przekroczymy ustawowy próg. Przy czwartej darowiźnie przeniesiemy się zatem do drugiego scenariusza, czyli scenariusza, w którym, aby skorzystać ze zwolnienia, trzeba podjąć pewne konkretne działania. Gdy kwota darowizny lub łączna wartość darowizn z ostatnich lat przekroczy 36 120 zł, wówczas, aby skorzystać ze zwolnienia, obdarowany będzie musiał zgłosić otrzymaną darowiznę do Urzędu Skarbowego na formularzu SD-Z2. Musi to zrobić w terminie 6 miesięcy od otrzymania darowizny. Formularz należy złożyć w urzędzie właściwym według miejsca zamieszkania obdarowanego, chyba że przedmiotem darowizny jest nieruchomość. Wówczas właściwość urzędu ustala się na podstawie miejsca położenia nieruchomości. Formularz można złożyć również elektronicznie. Link do odpowiedniej strony znajduje się w opisie. Termin 6 miesięcy może wydawać się bardzo długi, jednak nasze doświadczenie pokazuje, że ten długi termin bywa zwodniczy i wprowadza podatników w nadmierne rozluźnienie, co nierzadko skutkuje ostatecznie uchybieniem terminu. Rekomendujemy zatem, aby dokonać zgłoszenia raczej szybciej niż później. Poza obowiązkiem zgłoszenia, osoba, która otrzymała darowiznę pieniężną, ma również obowiązek udokumentować otrzymanie tej darowizny.
Dokumentem, który najczęściej umożliwia realizację tego celu, jest potwierdzenie przelewu. Warto złożyć je do Urzędu Skarbowego razem ze zgłoszeniem SD-Z2. W przeciwnym razie istnieje duża szansa, że organ podatkowy w późniejszym terminie i tak poprosi nas o dostarczenie tego dokumentu. W teorii sprawa wydaje się zatem całkiem prosta. Nieprzekroczenie limitu oznacza, że nie musimy robić nic, a przekroczenie go skutkuje koniecznością zgłoszenia darowizny i odpowiedniego jej udokumentowania. W praktyce, w kontekście darowizn od najbliższej rodziny, pojawia się jednak wiele wątpliwości. Postaram się omówić te najpowszechniejsze. Jak zgłosić darowiznę z majątku wspólnego? Bardzo często może zdarzyć się tak, że darowizna dla dziecka dokonywana jest z majątku wspólnego rodziców. Wyobraźmy sobie młodego studenta, Jurka, który otrzymał w darowiźnie od rodziców kawalerkę w centrum Krakowa. Kawalerka wchodziła wcześniej w skład majątku wspólnego rodziców Jurka. Nie jest całkowicie jasne, jaki jest najbardziej poprawny sposób zgłoszenia takiej darowizny. Na kanwie analizy dostępnych interpretacji i orzeczeń uważamy, że będzie on zależał od tego, kto został wskazany jako darczyńca w umowie darowizny. Jeśli stroną umowy jest tylko jeden z rodziców, np. mama Jurka, należy złożyć tylko jedno zgłoszenie SD-Z2 z pełną kwotą darowizny, wskazując mamę jako darczyńcę. Jeśli w umowie jako darczyńców wskazano oboje rodziców, mamę i tatę Jurka, wówczas należy złożyć dwa oddzielne zgłoszenia SD-Z2, po jednym dla każdego z rodziców. W każdym zgłoszeniu należy wykazać połowę kwoty darowizny. Jak zgłosić darowiznę do majątku wspólnego? A teraz odwróćmy rolę. Wyobraźmy sobie, że w tym przypadku obdarowanym jest Karol. Karol ma żonę Karolinę, a małżonkowie są objęci wspólnością majątkową. Karol zawarł ze swoim starszym bratem umowę darowizny. Brat Karola zdecydował się przekazać Karolowi w drodze darowizny 100 tysięcy złotych. Jakie będą konsekwencje po stronie Karola i Karoliny? Warto na wstępie zaznaczyć, że zgodnie z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym darowizny zasilają majątek osobisty każdego z małżonków, chyba że darczyńca postanowił inaczej. A zatem, jeśli umowa zostanie zawarta wyłącznie między braćmi, darowizna zasili majątek osobisty Karola. W konsekwencji zgłosi on ją w pełnej wysokości na formularzu SD-Z2, a jego żona Karolina nie będzie musiała nic zgłaszać. Co jednak, jeśli w umowie darowizny jako obdarowani zostaną wskazani zarówno Karol, jak i Karolina? Okazuje się, że w takiej sytuacji oboje małżonków powinno zgłosić darowiznę, uwaga, w pełnej wysokości, wskazując jednocześnie, że wielkość nabywanego udziału w darowiźnie to 1/2.
Warto przy okazji tego przykładu odnotować jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Część darowizny przypadająca na Karola będzie zwolniona z podatku, gdyż otrzymał ją od brata, a więc osoby z najbliższej rodziny. Jednak część Karoliny nie będzie zwolniona z podatku, gdyż szwagier nie został zaliczony przez ustawodawcę do grupy zerowej. Karolina zapłaci zatem podatek od swojej części darowizny. W konsekwencji nie będzie ona składała zgłoszenia SD-Z2, ale zeznanie SD3. Termin złożenia tego zeznania jest krótszy niż w przypadku SD-Z2 i wynosi miesiąc. Czy darowizna w gotówce może skorzystać ze zwolnienia? Wyobraźmy sobie, że pani Krystyna chce przekazać wnukowi darowiznę. Nie ma jednak konta bankowego, a oszczędności gromadziła wyłącznie w gotówce. W tej formie chce również przekazać darowiznę na rzecz wnuka. Wnuk natychmiast po otrzymaniu środków planuje wpłacić je na swoje konto bankowe. Potwierdzenie wpłaty przedstawi w urzędzie jako dowód otrzymania darowizny. Czy wnuk pani Krystyny skorzysta ze zwolnienia? Przez długi czas sądy administracyjne prezentowały przychylne stanowisko, wskazując, że taki sposób udokumentowania darowizny jest dopuszczalny i pozwala skorzystać ze zwolnienia. Wszystko zmieniło się jednak wraz z uchwałą NSA z marca 2023 roku, w której sąd wskazał, że w powyższym scenariuszu darowizna nie skorzysta ze zwolnienia, gdyż nie można uznać jej za prawidłowo udokumentowaną. W potwierdzeniu wpłaty brak jest bowiem danych darczyńcy. Czy zatem pani Krystyna będzie musiała założyć konto bankowe, aby jej wnuk mógł skorzystać ze zwolnienia? Niekoniecznie. W naszej ocenie istnieją dwa sposoby, aby uniknąć konieczności zakładania konta. Po pierwsze, pani Krystyna może wysłać środki przekazem pocztowym. Przekaz pocztowy jest formą przelewu dokonywanego za pośrednictwem Poczty Polskiej. Nadawca zanosi gotówkę na pocztę, gdzie po okazaniu dowodu nadaje przekaz. Po kilku dniach środki są doręczane odbiorcy pod wskazanym adresem. Obdarowany powinien zadbać o odpowiednie udokumentowanie transakcji, na przykład poprzez uzyskanie od darczyńcy zwrotnego potwierdzenia odbioru. Po drugie, pani Krystyna może udać się do oddziału wybranego banku z gotówką. Tam, po okazaniu dowodu, będzie mogła zlecić przelew na konto wnuka. W potwierdzeniu przelewu będą figurowały jej dane, a zatem dokument będzie spełniał wymogi. Czy darowizna przekazana bezpośrednio na konto sprzedawcy może skorzystać ze zwolnienia? Warunkiem zastosowania zwolnienia dla najbliższej rodziny jest udokumentowanie otrzymania darowizny na rachunek obdarowanego. Przykładowo, nie jest zatem możliwe przekazanie środków bezpośrednio z konta darczyńcy na konto osoby, od której obdarowany nabywa samochód. Aby zachować prawo do zwolnienia, należy rozbić tę operację na dwie, czyli najpierw przekazać środki na konto obdarowanego, który następnie samodzielnie wpłaci je na konto sprzedawcy.
Wyjątkiem od tej reguły są subkonta deweloperskie. Gdy kupujemy mieszkanie, deweloper tworzy dla nas specjalne subkonto, na które wpłacamy kolejne transze płatności. W interpretacji ogólnej z 2012 roku minister finansów wskazał, że takie subkonto deweloperskie można uznać za rachunek obdarowanego. Przekazanie środków bezpośrednio na takie subkonto nie powinno zatem wykluczać możliwości zastosowania zwolnienia. Niemniej jednak, obserwując coraz ostrzejsze podejście organów podatkowych do kwestii prawidłowego dokumentowania darowizn, również w tym przypadku rekomendujemy przyjęcie ostrożnościowego nastawienia i przekazanie środków na zwykły rachunek bankowy obdarowanego, który następnie samodzielnie przeleje środki na subkonto prowadzone na jego rzecz przez dewelopera. Czy środki przekazywane na utrzymanie studenta stanowią darowiznę? Zgodnie z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym rodzice są obowiązani dokonywać świadczeń alimentacyjnych na rzecz dziecka, również pełnoletniego, które nie jest jeszcze w stanie utrzymać się samodzielnie. Takie bieżące świadczenia na rzecz studiującego dziecka nie będą zatem darowiznami. Nie wystąpi zatem obowiązek zgłaszania ich na formularzu SD-Z2.